Let us consult the infinite wisdom of the Helix Fossil. Oh.
Shut up! Jeny! Nie mogę się doczekać, by złapać nowe Pokemony z tego regionu. Uuu, nowy przedmiot! Ciekawe, co jest w środku.
Hej, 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 nie możesz tego zrobić. Wpierw musisz zdobyć atak zwany cięciem, potem musisz go nauczyć Pokemona i następnie dać mu krzak, by ci go ściął. I wtedy będziesz mógł wziąć tą rzecz.
Lub mogę po prostu obejść ten krzaki.
Nie, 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 tak nie można.
Czemu?
Ponieważ po prostu nie możesz, okej?
Dobra. <laughs>
Głupie dzieciaki. Nie wiedzą nic o tym, jak ścinać krzak. Słyszałem, że chcesz zdobyć atak cięcie. Mam jeden, ale musisz się ze mną zmierzyć.
Dlaczego tak chodzisz?
Pomaga mi to znaleźć jakichś oponentów do walki. Co?
Cóż, potrzebuję tego ataku, więc walczmy?
Fajnie, po prostu wejdź mi w drogę.
Okej.
Po prostu wejdź mi w drogę. No chodź, po prostu wejdź mi w drogę.
Stary, stop!
Po prostu wejdź mi w drogę.
Stop!
Po prostu wejdź mi w drogę.
Możesz przestać tak chodzić?
Po prostu wejdź mi w drogę. Pieprzone dzieciaki. Po prostu wejdź mi...
Ha! Mam cię, dziwko!
Mam niezły szalik. Dzięki niemu w zimę nie marznę. Więc walczmy!
Czekaj, czemu to powiedziałeś?
Niby co?
No, nieważne. Po prostu walczmy.
Lubię rowery. Fajnie się czuję, jadąc po wybojach. Więc walczmy!
Boże, nienawidzę tego miejsca.
Idź Belieber Forever!
Believer forever?
Cicho bądź! Mam go z wymiany i nie mogę zmienić jego imienia. Z drugiej strony, Bieber wcale nie jest taki zły. Ma nawet kaloryfer!
Ta, nieważne. Dobra, Charizard, wybieram cię!
Z moich poprzednich pomyłek dowiedziałem się, że moje Pokemony mają 4 ataki. Tym razem mnie nie pokonasz, dziwko! Uuu, ten wygląda nieźle. Belieber Forever! Użyj ataku ogonem! Yeah!
Rzuć w niego skałą!
Au. Dobra, Belieber Forever, walnij mu prosto w twarz swagerem!
Swagger? To to jest w ogóle ruch?
A ta ta ta.
Kurde, Charizard użyj miotacza płomieni!
Dlaczego zaatakowałeś się przez to, że jesteś oszołomiony? To w ogóle nie ma sensu! Hej, czy możesz nie grać tej cholernej muzyki, gdy gramy?
Okidoki, zniszczmy go używając klątwy!
Wiosen. Ro. O. Po. W. P. O. Wiosen. Ro. O. Po.
Czym do cholery jest smaka?
Okej, Charizard, użyj znów miotacza płomieni, ale tym razem nie uderz się jak dziwka z Mariackiej.
To moja szansa, by pokonać jednego z twoich Pokemonów! Believer Forever! Użyj... Łaskotek!
Dobra, Charizard, wykończ go przy użyciu draśnięcia! Tak!
Nie! Ale mój Pokemon miał przecież tyle ataków! Dobra, tu jest twoje głupie cięcie.
Dziękuję bardzo. Czy to naprawdę konieczne?
Sorki.
No dobra, teraz muszę nauczyć cięcia jednego z moich Pokemonów. Nie. Nie, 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 nie! Jebać to! Dobra, o, w tym Pokeballu było coś cennego, albo walnę tego starego kościa w ryj!
O, to okej, że nikt cię nie lubi w twojej całej bezużyteczności.
Wytnij to, dziwko!
Nie mam żadnych, nie mam żadnych, nie mam żadnych przyjaciół.
To see behind the scenes footage and bloopers, click the video right here.
I shove a Pokeball so far up your butt, it's gonna turn into your brain.
To see another Pokemon in Real Life episode, click right here.
How did that crappy song put me to sleep?
You think just because I'm old I know everything?
If you want to subscribe to those jackasses, you could click that yellow thingamajig. I'm gonna go cut my bush. Ew, not that kind of bush, you sickos! I'm talking about my pubes. What were you thinking?